Zaraz wjeżdżamy z fotelem, ale najpierw go muszę szybko przygotować.
You might be the one taking me home. One thing really do want. You see that you're the worst, but I don't know. Is that true? People feel the silence with things they think they know. Baby, that's why I just be free and let it all go. Let's go. I don't care what you say, it's true. Don't matter to me, 'cause I want you. I want you. 'Cause I want you. All the other things might be true. It don't matter to me, 'cause I want you.
Dobra, ja tylko na trach już spróbuję, nie?
Trach, trach. Śmiało. Góra też.
No. Dobra.
Siedzi. No.
Wrócił prąd po paru dobrych miesiącach. Może nie po miesiącach. Sprawdzę tylko, czy jest zablokowane do podnoszenia. Tak. Na stałe wbite, zablokowane, dobra. Dobra, spróbuję wjechać ze schowkiem. Tam jest nabój.
Everybody else got their own view. I know they cannot see what I do. Sometimes I wonder what I got into, what I get into.
Ja wtedy sobie zrobiłem się w chuja, jeszcze nie widziałem szóstki. Prób rubu numer 2.
Hey, oh, but then he's smiling, my inhibitions play. Not no point in trying. I know I can keep away.
No, I don't care what you say, it's true. Don't matter to me, 'cause I want you.
Niestety wczoraj zapomniałem kamery, a zrobiliśmy trochę roboty w RS-ie. Poczekaj. Wymieniliśmy pas kierowcy. Demontaż tego elementu tapicerki, tego elementu tapicerki, tego z przodu tam parę dupereli. Poszło to szybko i zgrabnie. Tu trzeba było wyjąć nawiew. To jest taka materiał ten alkantary od dołu zawinięty, to nie jest nic uszkodzonego. Teraz tylko zamontować kratkę i ta strona jest złożona, tamta strona złożona, ale jeszcze nie poskładana tapicerka. Pasy z tyłu poskładane, stanie nam klapa i jesteśmy w domu. Hop, siup na główkę. I siedzi. Pracuje. Dobra. Mamy drzwi już zdjęte do przekładki. Te elementy poskładane. Dół też złożyłem z poduszką kolonową. Niestety, no, nie nagrałem tego, bo z pośpiechu kamery z domu nie zabrałem, a nie chciało mi się po nią wracać już. Także tu wszystko poskładane, bezproblemowo. 4 śrubki, zatrzaski. Poduszka jest na 4 śrubach takich samokontrujących się. Ten boczek, tu jeszcze muszę zamówić do tego boczku taki jeden zatrzask, to złożone, także generalnie wnętrze już w zasadzie niemalże skończone. 8 kabli nam zniknęło. No, grzebiemy się z wiązką. W zasadzie to już jest cała odbudowana. Na podstawie takiej samej wiązki, ale po całej długości mamy już po oryginale wszystko dokładnie porobione jak trzeba z wiązką. Jeszcze mam tu brakujący pin jest do lampy. Tu też mamy też doprowadzone. Wszystko jest cycuś glancuś wystrzałowo, a mimo wszystko mamy w aucie wychodzących 7 czy 8 przewodów więcej. Więc szukamy, gdzie one się podziały.
Czekaj, daj. Urwij mi kawałek.
Urwij mi kawałek. Przy okazji jeszcze namierzyliśmy jednego małego babola, a mianowicie uszkodzoną poduszkę pod silnikiem. Całe szczęście, że teraz żeśmy to namierzyli, jak to rozebrane wszystko jest. Zerwana tu była na górze.
Stąd też tyle oleju tam było. Musieliśmy zrzucić sanki. Silnik podwiesiliśmy. Wymieniamy zaraz poduszkę i ładujemy z powrotem sanki razem z naprawioną poduszką. Druga poduszka jest jak najbardziej sprawna, nieuszkodzona. Natomiast drugą poduszkę mam w trybie ekspresowym podesłaną z wielkimi podziękowaniami od chłopaków z SNT Automotive. Chłopaki mają bardzo duży magazyn części Audi.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there.
To teraz podłączanko przewodów wszystkich, które są główne przewody, które są zasilające do chłodnicy. Jeden ten już jest zapięty. O, tutaj taki schowany on jest. O, tamten. Teraz jeszcze od dołu taki jeden został duży. Potem beleczka przyjdzie. Powolutku, powolutku do przodu. Od dołu pozapinane wszystko. Mamy. Zabieramy się teraz za elementy górne. Zabieramy się za elementy górne. Lejemy już płyn chłodniczy. I zaraz będziemy montować belkę, którą zdjęliśmy wcześniej. Także nie będę brał kamery, bo mi się ładuje pod powerbankiem.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball.
Część wiązki uszkodzonej, którą mamy już zreanimowaną, po czujnikach mamy podpiętą. Pas przedni, wszystko podpięte. Ta strona generalnie jest gotowa w 95%. Wszystko jest zrobione. Natomiast jest mały ząg. Trąbki, które oryginalnie w nim były, przedliftingowe, nie pasują, bo mają inne prowadzenie, inny bolec i mają dodatkowy gwint. Więc też musieliśmy zrobić moda, bo mamy drugie trąbki akurat, które nam tu pasują. Także nie ma tego złego, co by na lepsze nie wyszło. Zostało nam jeszcze tak rozprowadzić sobie tą dokładnie do końca wiązkę, dorobić tutaj Distronic na tą stronę, ACC w sensie radar, skończyć zmianę pinów na wtyczkę do lampy. Zaraz muszę zamontować jeszcze z powrotem filtr, bo tam walczyłem z takim kabelkiem jednym. Tu musimy to przełożyć, bo jest połamane mocowanie, które jest do zamka. I nie chcę tego zostawiać na jakąś trytytkę łapać, tylko mam drugą niepołamaną, więc przełożymy. Musi być pięknie jak oryginał. Co tam? Trochę poobijana jest chłodnica, ale ją tak fajnie zregenerujemy, że będzie pikna. Płyn hamulcowy sobie powolutku zalewamy, odpowietrzamy. Płyn chłodniczy zalany, muszę dokupić więcej, bo okazało się, że 10 litrów za mało. Troszkę zreanimowaliśmy chłodnicę, żeby ładnie wyglądały. Robimy poprawki jeszcze ostatnie kabelków na wiązce. Sprawdzamy przy okazji, czy wszystko działa na starej lampie. A tak już mamy w zasadzie wszystko zrobione. Płyn zalany, hamulce zrobione, zawieszenie postawione. Stoi na poziomie mniej więcej dobrym. Drzwi są eleganckie, to znaczy nie ma drzwi. No dobra, czas na pierwsze odpalenie Stage 2 APR. Jeszcze to nie pracowało u nas, zobaczymy, jak będzie. Trzymajmy się wszyscy, ja siadam przez drzwi, których nie ma. Zobaczmy, co nastąpi. Uwaga. Oh yeah, baby! Smoke it! Odstrzała, panie! Amerykańskie paliwo!
Better than me, I want you.